Dół od rzeki poprzez London Street, psów królewskich zwarty oddział szedł. Ojczyźnie trzeba dziś świeżej krwi. A że byłem wtedy silny chłop, w tłumie złowił mnie sierżanta wzrok. W kajdanach z bramy wywlekli mnie. Jako prawa upominać się na Gettingu nauczyli mnie. Nie jeden krwią wtedy spłynął grzbiet. Nikt nie zliczy, ile krwi i łez wsiąkło w pokład, gdy się zaczął rejs. Dla chwały twej trwotki kraju mój. Ten za rufą cichy został dom, jesteś tylko parą silnych rąk. Dowódca tu twoim Bogiem jest. Gdy łapaczy szyk formuje się, w pierwszym rzędzie możesz ujrzeć mnie. Kto stanie na mojej drodze dziś? Stanowi floty wojennej. Kto stanie na mojej drodze dziś? Stanowi floty wojennej.